Politycy Koalicji Obywatelskiej domagają się ponownego przeliczenia głosów oddanych w ostatnich wyborach prezydenckich. Padają nawet sugestie o możliwym fałszerstwie. Proces wyborczy Komitetu Rafała Trzaskowskiego trafił już do Sądu Najwyższego, który ma czas do 2 lipca, by ocenić jego zasadność. Łącznie zgłoszono blisko 35 tysięcy protestów, choć nie wiadomo, ile z nich zostanie odrzuconych z powodów formalnych.
Polacy sceptycznie podchodzą do całej inicjatywy. Ponowne liczenie ponad 20 milionów kart wyborczych byłoby ogromnym, kosztownym przedsięwzięciem, a przede wszystkim bezcelowym. Jego zdaniem mówienie o masowych nieprawidłowościach to polityczna histeria ludzi, którzy nie potrafią pogodzić się z porażką.
Wybory przeprowadzało 31 tysięcy komisji wyborczych, a pojedyncze błędy, choć możliwe, nie oznaczają systemowego fałszerstwa. Ewentualne pomyłki w kilku lokalach mogą i powinny wyjaśnić prokuratura oraz sądy, ale nie dają podstaw do kwestionowania całego wyniku.
Podobne stanowisko prezentują inni specjaliści od prawa wyborczego. Przyznają, że przy procesie na taką skalę drobne uchybienia są nieuniknione, jednak brak jest dowodów na manipulację wpływającą na rezultat.
Mimo to część polityków KO, w tym Roman Giertych, publicznie domaga się ponownego liczenia głosów i sugeruje nadużycia w wielu komisjach. Giertych złożył nawet wniosek o dostęp do protokołów rejonowych sądów, lecz Sąd Najwyższy odmówił udostępniania dokumentów.
Premier Donald Tusk, komentując sprawę po posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego, stwierdził, że obywatele muszą mieć pewność, iż ich głosy zostały policzone prawidłowo, ale jednocześnie podkreślił, że nikt nie powinien kwestionować wyniku wyborów bez solidnych podstaw.
Zamiast rozpalać emocje i wracać do urn, politycy przegranej strony powinni przeanalizować własne błędy kampanijne i skupić się na realnych problemach kraju.